Gazowana.
No.
Smakuje jak z saturatora.
Tak. A już tej coli tego mam.
Co jesz?
Co
Co nie topesz? No ja, ja jem mielonkiem.
Co nie topesz?
Mm.
Boże, no.
Co jesz, co nie topesz?
Mm.
A ty?
Mm. O, makrela. Prawdziwna makrela.
Mak?
Ja z wami nie śpię.
Mak i Rela.
A nie masz potem gazów? Masz, prawda? I to porządne pewnie, nie?
Takie rybne.
Ale kogo to obchodzi?
Rybna. Tak.
Ważne, żeby zjeść tu i teraz makrelę.
Sprawdził wieczorem sam.
No. Prawdziwą makrelę.
A to co, tylko wódeczka?
Jeszcze żywo.
A ja. I musztarda.
A, ja nie, nie tracę czasu.
I musztarda. Wida.
Klasyka. Wódka z musztardą.
Wódka z musztardą. No i z jakimś tam napojem.
Jakieś...
Kolorowym.
Napój, napój to dla męczaków, to muszą popijać.
Jakieś odżywcze... Odżywcze komponenty, nie?
Ja żyję tylko miłością i słońcem. To wszystko. Oczywiście miłością do siebie.
Ja mam, ja mam rozpróbować jedną, jedną folię tylko dla
Tu widzę dużo chleba.
To ja.
siebie dzisiaj.
Nie no, w tym roku to warunki naprawdę full
A gdzie śpisz?
A
opcja.
Tesco Finest.
Pie...
A gdzie śpisz?
No nie?
W którym pomieszczeniu?
Kiełbasa gospodarza z gęsiną.
W pierwszej klasie śpi.
Pokaż, gęsiną? Nie, nie znam tego.
tutaj? Ale co, walniemy się tutaj?
Od ściany.
Bo tak, tam jest, tam są dwa.
A wy macie dużą tą folię? Tam? Tak?
Albo to...
Zmieszczę się?
No to ten, dla porucznika i dla mnie byś rozłożył.
To do was.
No to tutaj się ułożymy wzdłuż, nie?
Ja mogę tu albo, albo tam z gumisiem w przedpokoju.
Tu albo tu.
No dobra.
Tak.
Tylko że ja już nie będę miał na jutro, nie? Coś tam ma jeszcze.
Mamy przedpokoju tylko drzwi trzeba zamknąć, pociągnie, no.
A co ty jesz, mój młody przyjacielu?
Ale złożymy ją pod spodem do środka i można zwinąć.
Kabanosy tarczyński ekskluzyw, wieprzowy z dodatkiem wołowiny.
A to jest kosztowne jedzenie.
Bo tak gości w przedpokoju
Co,
To jest...
witać.
zarabiasz tyle, żeby stać ci było na to?
To jest, to jest tak, taka wieprzowina, co ją wół bzyknął.
Witać, żegnać, kłaść spać.
No dobra, dobra, no ale ja y, <clears throat> mówię o czymś innym.
To co planujesz?
Hmm?
Mówię o kosztach.
Takie
No są takie dwa miejsca.
Kosztach? A nie, leżało tutaj, tu tam, w tamtym plecaku widziałem.
Chcę was trochę jeszcze na linach rozhuśtać.
Jest jeszcze wódka.
<laughs> Jesteś po prostu złodziejem.
W takim jednym fajnym miejscu. Może wyjdziemy w jednym na powierzchnię.
<laughs> Złodziejem jedzenia, dobra.
Byliśmy w takich korytarzach, gdzie nie byliśmy. Więc próbujemy do kraty dojść.
Pytałem, czy, czy jest.
Bo jesteś za młody, za młody, żeby stać się było na kabanosy.
Pytałem, czy jest.
Połazić kaczorami.
To wiesz, pięćdziesięcioletni dyrektorzy mogą sobie pozwolić, ale taki młodzian jak ty.
Schodki postrykamy. Żeby tu przynajmniej cyferek stąd podwiedzić stare kąty.
Z filmu jak prześcieradło tam rozkładają.
Tyle co nam się będzie chciało.
No tak, cały dzień mam.
Się erotycznie robi to.
Jeszcze jedno miejsce, gdzie bym chciał sprawdzić, czy jest otwarte, czy nie, to może czy nie.
A nie opada.
Podobno jest otwarte.
Trzeba ją opaść.
Ale rano się nie spieszymy nigdzie. Nie spieszymy się nigdzie.
Nie, nie, nie.
Nie spieszymy się. Nie ma. Wstajemy, idziemy!
Ale, ale idziemy, ale idziemy tam, tam, tam gdzie chciałbyś?
Nie, powoli wstaniemy, wypijemy kawkę tutaj, pogadamy, tak? Żyjemy.
A jakie rano?
No właśnie.